Pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj razem z Maryją chcemy spędzić dzień, dzień wolny, więc świętujemy, idziemy do kościoła. To jest taka mała Wielkanoc, bardzo ważne święto dla ludzi wierzących, dla katolików, dla prawosławnych również. Wniebowzięcie Maryi. Ewangelia jest dzisiaj o Elżbiecie i Maryi. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała głośny okrzyk. I później w tym dialogu mówi o rozpoznaniu poruszenia, które się w niej dokonało. Dwie kobiety i rozpoznanie. Elżbieta rozpoznaje Matkę Boga, Maryję, Matkę Boga, w której jest maciupeńki Pan Jezus kilkudniowy i to rozpoznanie mojej Pani i Maryja, która rozpoznaje Elżbietę i w niej proroka. To połączenie dwóch kobiet, dwóch dzieci, które w łonach kobiet zaczynają rozmowę duchową, umocnienie wzajemne. To jest dzisiejszy obraz. I to jest też obraz jedności duchowej z Maryją, którą każdy z nas może mieć. Możesz być tak duchowo zjednoczony z Maryją jak Elżbieta. Rozpoznawać jej obecność, rozpoznawać, jak przynosi Pana Jezusa. Często to są bardzo subtelne znaki, ale w sercu dają poruszenie. Tak jak Elżbieta rozpoznaje, bo Jan kopnął. I to zwykłe kopnięcie stało się niezwykłe. Zrozumiała, że to było inne. I my w obecności Maryi rozpoznajemy działanie Ducha Bożego, że jest inne, chociaż zwyczajne, normalne, ale inne. Tak jak Maryja ma normalny poród, ale inny. Karmi normalnie, ale inaczej. I, i to wszystko z Maryją przeżywane jest zupełnie inne, bo w łasce Bożej. I dzisiaj tak możemy odnowić przyjaźń z Bogiem. Właśnie przez ręce Maryi, że nasza normalność staje się duchowa. Przez tę kobietę, która jako pierwsza powiedziała fiat na działanie łaski, na działanie ducha. Zapraszam, żebyśmy niektórzy odnowili relację z Maryją, a niektórzy być może zapragnęli tej relacji. Powrotu do różańca, powrotu do modlitwy osobistej, do zawierzania Maryi swoich spraw, Maryja chce być tą, która jest naszą orędowniczką. Ona z nieba, z wysoka, stąpa po wężu, stąpa po naszych pokusach, po zmaganiach, w których jesteśmy. Nie bądź z tym sam. Masz matkę. Ona chce ci pomóc. Usłysz to, że ona jest naszą pomocą, orędowniczką. Twoją, moją. Bądź z nią razem. Zapraszam, żeby ta uroczystość dzisiaj była rozmową z Maryją o naszym życiu, o naszej codzienności, o rozpoznawaniu znaków Bożych, śladów Bożych na ziemi. To się dzieje właśnie przy Maryi. Na to Wam błogosławię, na uśmiechnięty dzień przy Matce Bożej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Odmówmy dzisiaj różaniec. Tutaj mamy możliwość różańca, być może sobie na później to zostawimy. A tutaj teledysk maryjny, aby po prostu ucieszyć się Matką Bożą. Do zobaczenia.